Park Narodowy Soomaa to perła estońskiej przyrody. Soomaa to jeden z najbardziej unikalnych i dziewiczych zakątków Estonii, słynących z rozległych bagien, starodrzewów i dzikiej przyrody. Jego nazwa dosłownie oznacza kraina bagien, co doskonale oddaje charakter tego miejsca. W parku znajduje się wiele tras dla pieszych wędrówek. Jedną z najpopularniejszych z nich jest Riza, której długość wynosi cztery i osiem dziesiątych kilometra. Ścieżka Riza prowadzi przez malownicze bagna i lasy. Można tutaj spotkać również łosie, dziki, a nawet rysie. Na trasie znajduje się kilka atrakcji, takich jak dwa baseny bagienne, w których można rozkoszować się wyjątkową kąpielą. Znajdują się tu również siedziska, aby odpocząć i doświadczyć ciszy na bagnach lub podziwiać piękne widoki z wieży widokowej. Spacer tutaj jest świetnym pomysłem, aby odpocząć od cywilizacji, poczuć bliżej piękną estońską naturę.